Czy spadająca liczba wielorybów na rynku bitcoina jest powodem do zmartwień? Trzy ciekawe pozycje na altcoinach oraz dlaczego ethereum może być wciąż bardzo niedoszacowane. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla Ciebie kilka bardzo ciekawych wykresów. Oczywiście przejdziemy do analizy technicznej, gdzie podzielę się z Tobą trzema pomysłami, jakie ja dla siebie znalazłem, jeżeli chodzi o altcoiny. To jednak raczej wolałbym się dzisiaj w dzisiejszym materiale skupić nieco bardziej na tym, jak wygląda obecna sytuacja bitcoina, ponieważ tutaj dzieje się naprawdę bardzo dużo. A jak wiecie lub nie wiecie, to bitcoin zazwyczaj steruje całym rynkiem kryptowalut. Bitcoin radzi sobie dobrze, altcoiny radzą sobie dobrze i odwrotnie. Dodatkowo oczywiście mamy kilka informacji z rynku, także koniecznie, koniecznie dzisiaj zostań do końca. Natomiast jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiam tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do sprawdzenia, kto dzisiaj zgarnia książeczkę standard Bitcoina, szybki look na CoinGecko. Mamy Bitcoina, który dobija do czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów. Ethereum trzy tysiące czterysta dolarów. Jeżeli spojrzymy na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, mamy na rynku krypto małe recovery i rynek po ostatnich spadkach nieco bierze oddechu. Natomiast ostatnie siedem dni, to co Wam zawsze rekomenduję, sprawdzajcie nieco większe interwały, nieco większe przestrzenie czasowe, dlatego wtedy możemy mieć nieco lepszą perspektywę. W krótkim terminie na rynku krypto może wydarzyć się absolutnie wszystko. Jak wiecie, wahania plus minus dwadzieścia procent nie jest to niczym nadzwyczajnym, nawet na największych kryptowalutach na tym rynku. Na ostatnie spadki nie zareagowała Hedera, mamy prawie sto procent w siedem dni. Mamy także Elronda, Tezosa, Osmosis, Algoranda, Cosmos, więc jak możemy zauważyć, protokoły radzą sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Natomiast jeżeli spojrzymy na ostatnie siedem dni na przegranych, tutaj zbyt wielu ich nie ma. Po dzisiejszym recovery praktycznie dwucyfrowych spadków tutaj nie uświadczymy. Podczas mojego urlopu nie sprawdzaliśmy, kto zgarnia dla siebie tą książeczkę za free, więc dzisiaj w ramach rekompensaty mam takie książeczki trzy. Pod uwagę weźmiemy dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery materiały z ostatnich dwóch tygodni, więc wpisujemy materiał od jednego do czterech. Sprawdźmy, który dzisiaj weźmiemy pod uwagę. Jest to materiał numer jeden, więc ten tutaj. Kopiujemy link do tego materiału, wklejamy do naszej maszyny sprawdzającej, filtrujemy podwójne komentarze, sprawdzamy, ile tych komentarzy mamy w sumie.
trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, sześćset osiemdziesiąt jeden. Za wszystkie komentarze oczywiście serdecznie dziękuję i sprawdźmy, kim są tych trzech szczęśliwców, którzy właśnie te książeczki dla siebie otrzymają. Więc pierwszym jest Mariusz Stec, następną osobą będzie, uwaga, uwaga, Agnieszka Kaczorowska i ostatnią osobą, która dostanie tą książkę dla siebie za free, jest Artur Janaszek. Wszystkim Wam serdecznie gratuluję, wszystkim dziękuję za to, że wspieracie mnie, że zostawiacie komentarze, że dajecie znać, co myślicie o tych materiałach. Wielkie, wielkie dzięki. Natomiast aby dogadać wysyłkę tych książeczek do Was, odezwijcie się do mnie na wiedza krypto małpa gmail kropka com, tak po prostu, abyście mogli przekazać szczegóły, gdzie te książeczki mają polecieć. Dzięki wielkie, lecimy dalej. Na początek przechodzimy do wykresu Bitcoina i co możemy tutaj zauważyć? Zaczynamy od interwału jednodniowego. Zauważcie, ta linia tutaj trendu, która nam się wyrysowała, która wcześniej wyznaczała nam tutaj bardzo ciekawe opory. W tym momencie mieliśmy przebicie i jak możecie zauważyć, po raz kolejny tworzy nam się tutaj bardzo ważne wsparcie, co oznacza, że tą linię trendu jak najbardziej możemy uznać za bardzo ważny poziom ceny bitcoina. Dodatkowo w ostatnim materiale rozmawialiśmy o tym, jak wygląda sprawa z średnią kroczącą dwudziestką jedynką, która także jest tutaj w punkcie tak zwanego confluence, czyli mamy tutaj przynajmniej dwa wskaźniki, które stykają się w jednym momencie, co sprawia, że te wsparcie robi nam się tutaj nieco mocniejsze. I tak długo jak jesteśmy powyżej tej dwudziestki jedynki średniej kroczącej, tak długo z Bitcoinem nie dzieje się nic złego, więc te poziomy zdecydowanie dla siebie musimy dzisiaj obserwować. To jednak, jeżeli zejdziemy na nieco niższe interwały, możemy ponownie powrócić do tematu schematu Wyckoffa. Dlaczego? Ano dlatego, że ten wykres zaczyna ponownie przypominać to, czego uświadczyliśmy chociażby w maju, czy to, czego doświadczyliśmy podczas tutaj tych ostatnich spadków w okolice dwudziestu dziewięciu do trzydziestu tysięcy dolarów. I teraz za każdym razem, kiedy wrzucam tutaj jakieś moje przemyślenia na temat schematu Wyckoffa i tego, jak to się ma do ceny bitcoina, pojawiają się komentarze, może nie hejterskie, ale komentarze, które tak naprawdę drwią z tego właśnie schematu, ponieważ jedni mówią, że akumulacja to dystrybucja, inni mówią, że dystrybucja to akumulacja. Słuchajcie, te informacje, które wam tutaj przekazuję, są to moje subiektywne opinie. Moim celem jest jedynie przekazać je z mojego punktu widzenia, tak abyście mogli je dla siebie przetrawić i sami podjąć dla siebie odpowiedzialne decyzje. Mam nadzieję, że ma to dla Was sens. I zauważcie, tak jak tutaj mieliśmy bardzo wyraźną dystrybucję, czyli coraz wyższe górki, następnie złamanie trendu i oczywiście mamy kolejne spadki. Tak możemy zauważyć na wykresie dystrybucji, na wykresie schematu dystrybucji Wyckoffa coraz wyższe górki, następnie załamanie trendu i kolejne spadki. To jednak sprawa ma się nieco inaczej, jeżeli mówimy o akumulacji, ponieważ tutaj mamy coraz niższe górki, co oznacza, że w przeciwieństwie do dystrybucji, Mamy tutaj trend spadkowy, zanim pojawiły się kolejne wzrosty. I rozmawialiśmy o tym w kontekście właśnie tego tutaj wykresu, który bardzo mocno przypominał właśnie proces akumulacji. Wiele osób w to wątpiło, to jednak ponownie po przebiciu tutaj tej linii trendu spadkowego mamy wyraźne wybicie i te osoby, które komentowały, po prostu ich już nie ma. Więc nie o to chodzi, pamiętaj, co myślisz o tym rynku, ważne, co na tym rynku robisz. Jeżeli ja dzielę się z tobą jakimiś tutaj moimi przemyśleniami, bardzo często też mówię wam, co dokładnie ja tutaj dla siebie w tym momencie robię, ponieważ uważam, że takie gdybanie, co się może wydarzyć, czy co się wydarzyło w przeszłości, nie ma najmniejszego sensu, jeżeli nie podejmujesz żadnych ruchów. Kolejnym takim zarzutem do schematu Wyckoffa jest to, że tutaj mogliśmy obserwować te zachowanie, tą dystrybucję na interwale nawet tygodniowym. Następnie tutaj schodziliśmy do interwałów jednodniowych i czterogodzinnych, gdzie niektóre osoby mówiły, że nie jest to możliwe, że teraz patrzymy na interwał cztery godziny, a wcześniej patrzyliśmy na tygodniowy. Prawda jest taka, że biorąc pod uwagę małą płynność bitcoina, wciąż popyt i podaż będą decydować o tym, jak długo takie okresy będą trwać. I chcesz tego, czy nie chcesz, jeżeli zejdziemy sobie tutaj, zauważcie, i spojrzymy na obecną sytuację, sprawa wygląda bardzo, bardzo podobnie. Mamy coraz niższe górki, następnie mamy wybicie z tego trendu i ja dla siebie w tym momencie, w tym momencie zamknąłem swojego longa, za chwilę do mojego konta na Binance Futures przejdziemy i dla siebie będę szukał kolejnego longa po reteście tego poziomu wsparcia. Ale czy to oznacza jednoznacznie, że faktycznie już idziemy to the moon? Ano właśnie nie, ponieważ to rynek zdecyduje, jak długo będziemy w fazie akumulacji. Ja uważam, że jest to faza akumulacji, dlatego właśnie na takich poziomach wsparć, czy jeżeli ta pozycja zostanie wybita, kolejnych wejść będę tutaj sobie szukał na poziomach w okolicach czterdziestu do czterdziestu czterech tysięcy dolarów, czyli mniej więcej tutaj na tych obszarach. Póki co cena bitcoina bardzo wyraźnie reaguje nam tutaj na ten kolejny opór, więc prawdopodobieństwo odbicia się i pójścia w dół po prostu jest nieco większe. Co prawda tutaj shorta nie otworzyłem, to jednak bardzo chętnie poczekam na potencjalne pozycje wejścia na longa. Przechodzimy do wykresu dominacji altcoinów i tutaj, jak możecie zauważyć, walczymy także z bardzo ważnym oporem rzędu pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu procent dominacji altcoinów. Dlaczego to jest taki istotny poziom? Ano dlatego, że w roku dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym ten poziom także służył nam za bardzo silny opór. I tym razem można powiedzieć, że historia nam się tutaj powtarza, to jednak zauważcie, że w przeszłości mieliśmy bardzo wyraźną, niższą górkę i następnie mamy załamanie trendu wzrostowego. Tym razem świece, zauważcie tutaj, zamknęły się powyżej poprzednich poziomów, co się nie wydarzyło w przeszłości. Dlatego uważam, że altcoiny mogą jeszcze nie powiedzieć swojego ostatniego słowa i wciąż część swoich pozycji na altcoinach jak najbardziej Trzymam, a patrząc na wybrane altcoiny, którymi za chwilę się z Tobą podzielę, widzimy, że mamy tam dywergencję i mamy pewnego rodzaju zaliczenie kolejnych prawdopodobnych poziomów wsparcia. Dlatego niektóre pozycje już zająłem, a na niektóre jeszcze nieco czekam. Następnie, jeżeli spojrzymy na ten wykres i na tą formację tej tutaj chorągiewki, weźcie pod uwagę, jeżeli faktycznie wybijamy się z tej chorągiewki i ta formacja miałaby się do końca zrealizować, czyli patrzymy, jak długi jest ten, można powiedzieć, maszt tej chorągiewki, łapiemy sobie ten maszt i przyciągamy go na moment wybicia. I mówimy tutaj o targecie w okolicach siedemdziesięciu czterech procent dominacji altcoinów. Czy jest to prawdopodobne? Jak najbardziej tak. Dlaczego? Ponieważ patrząc na to, na jakim etapie jesteśmy, zwłaszcza jeżeli spojrzymy na zachowania długoterminowych inwestorów, na zachowania wielorybów, mamy tutaj sporo wskazówek, że prawdopodobieństwo kontynuacji hossy jest po prostu bardzo, ale to bardzo duże. To jednak pamiętajcie, wszystko, wszystko z głową, jako że jesteśmy na bardzo silnym oporze, ja zazwyczaj żadnych pozycji na kolejne wzrosty, potencjalne wzrosty tutaj nie zagrywam. Wyjątkiem jest jednak dzisiaj sytuacja, gdzie na poszczególnych altcoinach widzimy właśnie dywergencję, czyli anomalię, czyli widzimy, że nieco sprzedający się wymęczyli. Dlatego mówimy tutaj o pozycjach tylko i wyłącznie krótkoterminowych. Pierwszym z trzech altcoinów jest Compound i tu mówimy tylko i wyłącznie w parze do B T C. Dlaczego? Zauważcie, że tutaj mieliśmy bardzo wyraźny trend spadkowy. Natomiast jeżeli spojrzymy na M A C D, czyli wskaźnik, który pokazuje nam, jak silne jest momentum danego ruchu na danej kryptowalucie, tutaj widzimy, że sprzedający, pomimo tego, że cena tutaj leciała w dół, są coraz, coraz słabsi i ten wykres idzie ku górze, czyli mamy przeciwstawne kierunki, tworzy nam się dywergencja, czyli tak zwana anomalia, a rynek cały czas dąży do tego, aby iść równolegle z wybranymi wskaźnikami, między innymi właśnie z M A C D. I tutaj kolejną rzeczą, którą dla siebie zauważyłem, jest oczywiście bardzo ważny poziom wsparcia i oporów. Zauważcie, tutaj, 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 następnie tutaj i po raz kolejny mamy wybronienie tego poziomu. Dodatkowo, jeżeli mówimy o pewnych formacjach, mamy formację podwójnego dna, czyli jest tutaj znowu kilka potwierdzeń, znowu mamy tak zwany confluence, który mógł nam zwiększyć prawdopodobieństwo na kolejne wzrosty. Ja tutaj swoją pozycję zajmowałem w okolicach zero przecinek zero osiem cztery B T C. Na tą chwilę mamy wybicie z tego także tutaj trójkąta zniżkującego, tego klina zniżkującego i mamy swojego rodzaju retest. Jeżeli tutaj cena ponownie znajdzie się w tym obszarze zero przecinek zero zero osiem cztery B T C, do tej pozycji nieco dołożę. To jednak uważam, że skoro mamy tutaj wybicie, mamy retest, ponownie zaliczenie tutaj tego tutaj oporu, który w tym momencie prawdopodobnie staje się wsparciem, może nam oznaczać kolejne wzrosty. Kolejnym altcoinem, o którym rozmawialiśmy już wcześniej, tutaj w okolicach dziewięćdziesięciu satoshi, tutaj otwierałem swoją pierwszą pozycję. To jednak, tak jak rozmawialiśmy kilka materiałów temu, mówiłem Wam, że skoro mamy tutaj ruch wzrostowy, a dochodzimy na wykresie dominacji altcoinów do bardzo ważnego poziomu, ja przesunąłem swoje stop lossy w profit I te stop lossy, jak możecie się domyśleć, tutaj zostały powybijane. I na tej pozycji mam niecałe dziesięć procent na plus, to jednak w tym momencie tą pozycję będę zajmować ponownie. I teraz dlaczego? Przede wszystkim, jeżeli spojrzymy stricte na price action, zauważcie, tutaj mamy bardzo silne opory, które następnie w tym momencie stają się wsparciami i na ten moment ponownie cena R S R z tym poziomem walczy. Jeżeli zejdziemy na nieco niższe interwały, mamy tutaj interwał czterogodzinny, sytuacja bardzo podobna do compounda, czyli mamy tutaj ruch ceny w dół. Następnie, jeżeli zobaczymy sobie na M A C D, mamy tutaj ruch w górę. Mamy dywergencję, jak wiecie lub nie wiecie, jest to jedna z moich ulubionych pozycji na potencjalne właśnie zagrania na odwrócenie się trendu. I tutaj także, jeżeli doszukiwać się jakiejś formacji, także mamy tutaj formację zniżkującego klina, mamy wybicie, mamy retest i mamy kolejny ruch w górę. Moim zdaniem R S R w bardzo ciekawej pozycji na potencjalne wzrosty i tutaj jak najbardziej swoje pozycje zajmuje. Pamiętajcie jednak, nie są to porady inwestycyjne, powtórzę się, są to moje osobiste zagrania. Jeżeli kopiujecie moje zagrania, nie dziękujcie, jeżeli zyskacie, ale też nie marudźcie, jeżeli stracicie. Oczywiście, jeżeli zajmujemy jakiekolwiek pozycje, cały czas mówimy o stop lossach. U mnie będzie to stop loss rzędu dziesięć do piętnastu procent poniżej obecnego poziomu wejścia. Kolejną kryptą, która wygląda dość ciekawie w parze do B T C, jest Matic, czyli Polygon. Dlaczego? Przede wszystkim na początek czyste price action, poprzednie opory stają nam się tutaj wielokrotnymi wsparciami. Jak możecie zauważyć, cena radzi sobie jak najbardziej tutaj na plus i te poziomy są wybraniane. Następnie, jeżeli połączymy wszystkie te dołki tutaj do siebie, zauważymy, że tworzy nam się tutaj kolejne bardzo silne wsparcie i mamy kolejny trend wzrostowy, na którym właśnie w tym momencie ponownie siedzimy. I co prawda w tym momencie nie mamy dywergencji, to jednak uważam, że krótkoterminowo, zwłaszcza w połączeniu z tym, że właśnie Ernst and Young ogłosili integrację Polygonu, te wszystkie informacje moim zdaniem krótkoterminowo mogą sprawić, że możemy tutaj zaliczyć kolejne ruchy w górę i tutaj poziomy trzech tysięcy dwustu czy trzech tysięcy sześciuset satoshi jak najbardziej za target ja przynajmniej dla siebie mogę uznać. Natomiast oczywiście zawsze jest druga strona medalu, więc jeżeli mówimy o stop lossach, także w okolicach dziesięciu procent tutaj z mojej pozycji będę wychodzić. Zanim przejdziemy do ultra ważnych danych on-chain, szybki update z mojego konta na Binance Futures. W ostatnich dwóch tygodniach tutaj zbyt dużo się nie działo, nie otwierałem zbyt wielu pozycji i także nie update'owałem Was z tym, co się tutaj wydarzało. Mianowicie, tak jak informowałem Was wcześniej, kiedy doszliśmy do poziomów ponad pięćdziesiąt tysięcy dolarów, po tych drastycznych spadkach, które odnotowaliśmy niedawno, zagrałem tutaj swoją pozycję na shorta i zgarnąłem około dwieście czterdzieści dolarów na plus. Następnie zagrywałem kolejnego longa i tutaj była dość mała pozycja w okolicach jednego procenta konta, tutaj na minus. Następnie ten ruch, który ostatnio doświadczyliśmy, czyli ta tutaj świeca, która gwałtownie tutaj pozamiatała naprawdę wielu, wielu traderów, także zmiotła i mnie. I co prawda miałem tutaj ustawione trzy procent ryzyka na tą transakcję i mój stop loss był w okolicach czterdziestu czterech tysięcy dolarów, to jednak, jako że ruch był bardzo gwałtowny, system nie zdążył tej transakcji zamknąć na czas i ta strata nieco się powiększyła. I następnie wczoraj po zaliczeniu poziomu w okolicach czterdziestu trzech do czterdziestu czterech tysięcy dolarów zająłem kolejną pozycję na longa i zamknąłem swoją pozycję w okolicach czterdziestu sześciu tysięcy pięciuset dolarów, zgarniając około dwieście pięćdziesiąt dolarów na czysto. Jeżeli interesuje Was temat giełdy Binance Futures, tutaj znajdziecie pełen tutorial, gdzie dowiecie się przede wszystkim, czy to narzędzie jest dla Was, ponieważ uważam, że nie jest ono dla wszystkich i przede wszystkim dowiecie się, jak do tego tematu podejść z głową. Jeżeli spojrzymy na nasze konto, tutaj zaczynaliśmy z pozycją sześćset dolarów, na tą chwilę jest nieco ponad trzy tysiące sześćset dolarów, jednak także dodatkowo z każdej zyskownej transakcji wyciągam około dziesięć procent i inwestuję to w Pax Golda, czyli odpowiednik złotych uncjowych monet na blockchainie. I w tym momencie jest to około czterysta pięćdziesiąt dolarów już wypłacone z tego konta. Na tą chwilę, jeżeli chodzi o moje kolejne zagrania, już wiecie, dzieliłem się tym przed chwilą z Wami, kiedy byliśmy na wykresie. Na rynku pojawiło się dość sporo spekulacji na temat tego, co dzieje się z wielorybami i dość duże konta na Twitterze zaczęły ostrzegać, że wieloryby zaczynają się wyprzedawać. I faktycznie, jeżeli spojrzymy na portfele, które posiadają przynajmniej jeden tysiąc bitcoinów i umówmy się, są to wieloryby, ponieważ są to kwoty naprawdę bardzo duże, tutaj możemy zauważyć, że faktycznie mamy tutaj spadek i ten spadek, który tutaj zanotowaliśmy, po części był także spowodowany tymi właśnie portfelami. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, jak wygląda bilans po obecnej korekcie, koniecznie, koniecznie obejrzyjcie poprzedni materiał, ponieważ tam znajdziecie absolutnie wszystko. Natomiast jeżeli spojrzymy na portfele, które posiadają ponad dziesięć tysięcy bitcoinów, tutaj sytuacja jest nieco bardziej stabilna i zauważcie, że po tym tutaj spadku właściwie mamy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy czterech nowych wielorybów, którzy posiadają ponad dziesięć tysięcy bitcoinów. Ciekawostką jest jednak nie to tylko, ile mamy tych wielorybów, ale ile bitcoinów te wieloryby na portfelach przytrzymują. I tutaj propsy lecą do Willa Clemente, który zrobił takie właśnie zestawienie. Jak możecie zauważyć, ta czerwona tutaj linia jest to liczba portfeli wielorybów, którzy posiadają ponad tysiąc bitcoinów. Natomiast ta zielona linia jest to ilość bitcoinów przechowywana przez te portfele. I jak możecie zauważyć, że podczas korekty te dwie linie idą razem ze sobą. I pomimo tego, że tutaj faktycznie mamy zmniejszającą się liczbę wielorybów, to jednak te wieloryby, które właśnie się tworzą, wciąż swoje pozycje wzmacniają i pomimo tego, że tutaj mamy spadki, zauważcie, że te portfele w tym momencie akumulują. Wnioski tutaj wyciągnijcie dla siebie sami. Kolejnym bardzo istotnym wykresem w kontekście Bessy i Hossy jest tak zwany Illiquid Supply Ratio, czyli ilość niepłynnych bitcoinów na rynku w kontekście do ceny. Jeżeli mówimy o niepłynnych bitcoinach, mówimy o bitcoinach, które są przechowywane na portfelach, które mają bardzo małą lub żadną historię sprzedażową i akumulują przede wszystkim długoterminowo. I to, co działo się w roku chociażby dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym, kiedy pękała bańka, zauważcie, że te niepłynne bitcoiny z portfeli właśnie tych długoterminowych graczy zaczęły trafiać do portfeli graczy krótkoterminowych. I ten tutaj pattern, ten tutaj wzór obserwowaliśmy praktycznie przez cały okres bessy. W tym momencie sytuacja tutaj na górce, faktycznie mieliśmy dystrybucję tych tutaj coinów, to jednak warto mieć na uwadze, że w tym momencie mamy zdecydowane nawrócenie się trendu. Tutaj także w roku dwa tysiące osiemnastym mogliśmy zauważyć nieco tutaj odreagowanie, to jednak nie było one tak znaczące i tak gwałtowne, jak jest właśnie w tym momencie. Patrząc na ten wykres i wyciągając wnioski, moim zdaniem daje nam to dużo większe prawdopodobieństwo na to, że jednak hossa cały czas trwa. Ponieważ jeżeli długoterminowi gracze plus dodatkowo wieloryby akumulują coraz więcej bitcoinów, moim zdaniem sprawa jest tutaj dość oczywista. To jednak pamiętajcie, rynek kryptowalut uczy pokory praktycznie wszystkich. To, co tutaj widzimy, nie oznacza, że jutro te osoby mogą się nie wyprzedać. Nie wiemy, co mogą zrobić jutro rządzący w różnych krajach na świecie. Jeżeli ogłoszą jutro jakieś znowu drastyczne restrykcje dla całego świata, cały rynek prawdopodobnie znowu będzie szorować dno i prawdopodobieństwo jakiejś tam bessy wciąż jest. Dlatego też będę się powtarzał, jeżeli mamy takie momenty jak teraz, gdzie wybijamy wciąż na wielu projektach kolejne A T H, tak chociażby jak ostatnio na Cardano, czy na Solanie, czy na Lunie, tak samo teraz mamy na Hedera Hashgraph, są to momenty, gdzie warto pomyśleć o realizacji przynajmniej części swoich zysków. Ja tak zrobiłem i podczas tej hossy mam około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent zysków już zrealizowane, to jednak patrząc na te dane, wciąż chcę trzymać część mojego portfela na kolejne wzrosty. To jednak cały czas sukcesywnie, kiedy moje projekty wybijają kolejne A T H, mam poustawiane poziomy wyjścia i swoje zyski realizuję, odkładając chciwość na bok, bo nie oszukujmy się, każdy z nas tego doświadcza. Jeżeli cena rośnie, myślimy sobie, może urośnie jeszcze trochę. To myślenie jednak, bądź pewien, gubi długoterminowo. Do naszej kryptowalutowej układanki oczywiście musimy cały czas także obserwować przepływy bitcoina na giełdach i także przepływy Ethera, o których zaraz porozmawiamy. Zauważcie, jeżeli chodzi o ilość bitcoina na giełdach, robiliśmy tego update w poprzednim materiale. W tym momencie cały czas trend jest wyraźnie i gwałtownie spadkowy. Tutaj szukając takich fraktali na rynku bitcoina, zauważcie, kiedy mamy zmniejszającą się ilość bitcoinów na giełdach, być może od razu nie ma tutaj jakichś gwałtownych ruchów. Cały czas pomimo tego, że tutaj mamy trend spadkowy, zdarzają się kolejne korekty i to jest jak najbardziej normalne. To jednak historia pokazuje nam, że krótko do średnioterminowo wypłacanie bitcoina z giełd oznacza, że prawdopodobieństwo zwiększania się wartości danej kryptowaluty po prostu jest coraz, coraz większe. A tak małej ilości bitcoina na giełdach, jaką mamy dzisiaj, nie widzieliśmy nawet podczas tych szczytów, kiedy dobiliśmy do sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Jeżeli tutaj spojrzymy także stricte na sam netflow, także zauważymy, że ostatni tydzień praktycznie cały czas, bez nawet wyjątku, mamy tutaj czystą akumulację. I mam nadzieję, że z tymi wszystkimi informacjami, które Wam pokazałem, Widzicie już, kto akumuluje, co się dzieje tak naprawdę? I pamiętajcie, że cena od razu praktycznie nigdy nie reaguje. I tutaj także musimy jeszcze zatrzymać się przy Etherze, ponieważ zauważcie, jeżeli chodzi o ilość stakowanych Etherów na Ethereum dwa zero, ta liczba cały czas rośnie. I dosłownie kilka tygodni temu rozmawialiśmy o Etherze, kiedy byliśmy na poziomie sześciu milionów Etherów zamrożonych. Teraz dochodzimy do prawie ośmiu milionów, więc widzimy, że wyciąganie Ethera z obiegu i mrożenie go na E T H dwa zero, a pamiętajcie, E T H dwa zero ma się nie wydarzyć przynajmniej do stycznia roku dwa tysiące dwudziestego, oznacza to, że te Ethery na rynek póki co nie wracają. Jeżeli spojrzymy na ilość Ethera także na giełdach, tutaj mamy trend cały czas bardzo wyraźnie spadkowy i tutaj ta dynamika wypłacania Etherów z giełd jest coraz, coraz większa. To jednak w przypadku Ethera wydarzyło się coś naprawdę ciekawego, o czym rozmawialiśmy już też dobrych kilka tygodni temu. Mianowicie mamy tutaj tak zwane E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć, które spowodowało, że mamy tak zwane base fee, które w przypadku każdej jednej transakcji jest palone i permanentnie z rynku znika. I dosłownie w kilka tygodni mamy prawie trzysta tysięcy Ethereum, które znikają z obiegu. Jednak co ciekawe, są dni, gdzie ilość nowych Etherów jest mniejsza niż ilość Etherów spalanych. Co to waszym zdaniem może oznaczyć, kiedy bardzo wyraźnie, że popyt na Ethera rośnie, zainteresowanie Etherem jest coraz większa. Użyteczność Ethera, chociażby w perspektywie samego N F T czy w perspektywie DeFi, cały czas także rośnie. I do tego dokładając fakt, że mamy palenie tych tokenów, moim zdaniem prawdziwy kryzys płynności na samym Etherze jest dopiero przed nami. Nie możemy także ominąć najważniejszych informacji z rynku, ponieważ MicroStrategy w momencie, kiedy większość ludzi się boi, oni ponownie kupują bitcoina, tutaj co ciekawe, za prawie ćwierć miliarda dolarów. I na tą chwilę mają już sto czternaście tysięcy bitcoinów za uśrednioną cenę dwudziestu siedmiu tysięcy siedmiuset trzynastu bitcoinów. I oczywiście tutaj wiele osób uważa Michaela Saylora za szaleńca, za fanatyka, to jednak oczywiście czas pokaże, czy miał rację. Póki co ich inwestycja ma się bardzo dobrze i łączna ilość bitcoinów ich już jest warta ponad trzy miliardy dolarów. A Michael Saylor, wierzyć mu czy nie wierzyć, powiedział, że nie ma zamiaru tych bitcoinów sprzedawać nigdy. I jeszcze jedna bardzo ciekawa informacja, ponieważ mamy dość spory partnership, mianowicie chodzi o Google i projekt Flow. Projekt Flow mamy w naszym nowym projekcie, gdzie budujemy nowe portfolio. Jeżeli jeszcze tego materiału nie widziałeś, tutaj znajdziesz teraz ten materiał. Zobaczysz, dlaczego długoterminowo, które projekty wybrałem do tego eksperymentalnego portfolio i dowiesz się, dlaczego Flow także jest jednym z tych projektów. Natomiast tutaj Google ma stricte służyć do tego, aby Flow mógł się skalować dużo, dużo szybciej. Dlatego też, patrząc na niszę N F T, ja osobiście nie jestem być może za bardzo zainteresowany tym, aby kupować te J P E G, które dzisiaj naprawdę cieszą się bardzo dużą popularnością i nie chodzi o to, że nie można tutaj zarobić, chodzi o to po prostu, że wchodzimy w pewnego rodzaju skrajność i wiele projektów, moim zdaniem właściwie duża większość na rynku N F T nie przetrwa. To jednak, jak to bywało podczas gorączki złota, to właśnie ludzie, którzy sprzedawali sprzęt do kopania złota, zarobili najwięcej. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o Flow, Flow tworzy marketplace, który moim zdaniem docelowo, patrząc z perspektywy tego, że są pod parasolem Dapper Labs, moim zdaniem długoterminowo może to być największy marketplace N F T na rynku światowym. I tutaj wyciągając wnioski z tych informacji, które płyną do nas z rynku, jeżeli mówimy o kolejne partnershipy, jeżeli mówimy o takiej firmie jak Google, która po raz kolejny zajmuje swoją pozycję na rynku kryptowalut, tym razem pośrednio współpracując z Flow, moim zdaniem wciąż jesteśmy w bardzo silnej fazie rozwoju. Jeżeli jesteś nowy, tutaj znajdziesz materiał, który pokaże Tobie, w jaki sposób na tym rynku wystartować, jak kupować kryptowaluty, jak sprzedawać, jak trzymać, jak bezpiecznie je przechowywać oraz w jaki sposób ominąć najczęstsze błędy właśnie na tym rynku. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!